Cześć, z tej strony Dodo. Dzisiaj zajmiemy się nowymi rzeczami, które odnoszą się do nowej wersji Terrarii. Mamy znowu kilka obrazków, także do dzieła. Zacznijmy może od tego, że system wyboru koloru poszczególnych elementów naszej postaci zrobiony został teraz w sposób bardziej intuicyjny. Nie będziemy musieli już eksperymentować z różnymi wartościami liczbowymi poszczególnych kolorów, ale będziemy mogli sobie poprzesuwać widoczne tutaj suwaczki, aby osiągnąć oczekiwany przez nas efekt. Na kolejnym screenie możemy zobaczyć, jak będzie prezentowało się takie, powiedzmy, rozszerzone menu mapy, to znaczy ma ono rozszerzać minimapę, którą mamy w prawym górnym rogu. No i z tego, co możemy zobaczyć, mapa tutaj prezentuje się w postaci takiego pseudozwoju i właśnie w jego treści znajduje się ta mapa. Zauważcie też, że w tle mamy podziemia śnieżnego biomu, znaczy grafikę, która nawiązuje do tego biomu. No i zastanawia mnie fakt, czy to jest po prostu taka koncepcja, że to będzie w tle, czy też tło będzie zależne od biomu, w którym się znajdujemy. Jeśli tak, ogromny plus za to. No jeśli chodzi natomiast o następną grafikę, to jest ona po prostu przeładowana nowymi treściami. Możemy tutaj dostrzec nowe skrzynki, nowe materiały, nowych NPC-ów, rzecz jasna nowe przedmioty, nową zbroję, innymi słowy bardzo dużo nowych treści, z których pewnie ja kilku rzeczy nie wychwyciłem. Jednak moim zdaniem nie chodzi o to, żeby na tych wszystkich screenach wyliczyć po prostu wszystkie rzeczy nowe, które się tu pojawiają, ponieważ poza tym, że są, tak naprawdę nic o nich nie wiemy, nie wiemy, jak będzie je można zdobyć, co będą robiły, do czego będą służyć. Jednak takie pokazywanie nam screenów ma inną, bardzo fajną właściwość. Otóż chodzi o to, że pokazuje nam, że tych rzeczy będzie naprawdę sporo i chodzi o to, że warto czekać na tą aktualizację. Muszę jednak przyznać, że tym razem stwierdzenie, że o tych rzeczach nic nie wiemy, jest trochę na wyrost, ponieważ dostaliśmy do tych screenów taką pewną listę różnych informacji, z których wybiorę te najciekawsze i wam jeszcze je przeczytam. Już faktycznie na samym tym screenie możemy zobaczyć, że skrzynki zostały powiększone, a do ekwipunku została dodana jedna nowa linia, nowy rządek. Jednak z uwagi na to, że miałem pewną przerwę w tej grze, nie rzuciło mi się to od razu w oczy. Przy okazji pojemność staka została też zwiększona do 999 elementów w jednym staku, co wróży dobrze, będzie łatwiej zachować w ekwipunku porządek. Przy okazji Hallowed Set, będąc najlepszym setem Terrarii 1.1, jest w tym momencie dopiero czwartym najlepszym setem. Na tą chwilę patch wprowadza około 600-700 nowych przedmiotów, z czego około setkę stanowią farby, barwniki. W grze pojawiły się nowe tła, no i są biomy, które nie zostały nam jeszcze pokazane. Prawdopodobnie są to obszary na mapie, które starałem się wychwycić podczas naszej analizy mapy. W dalszym ciągu jest trochę rzeczy do dopracowania, w każdym razie twórcy rozważają też dodanie pewnych rzeczy z wersji konsolowej gry oraz pewnych możliwości kontroli czasu albo różnych eventów. Przy okazji, wracając jeszcze do przedmiotów, miecz Terrablade, który już się przewijał przy okazji analizy tych spoilerów, ma być najmocniejszym mieczem, jednak nie najmocniejszą bronią. Zatem możemy powiedzieć delikatnie, że twórcy tym razem postawili na broń dystansową. No i lipiec nam się pomału kończy. Ja mam nadzieję, że do update'a już jest bliżej niż dalej, ponieważ czekam z zapartym tchem, zwłaszcza po obrazku, który ostatnio ujrzał światło dzienne. Jak zapewne większość z Was wie, do Terrarii zostały dodane ostatnio Steam Trading Cards, czyli takie karty steamowe, które mogą się pojawić w naszym ekwipunku po prostu w momencie grania w określoną grę. Jeśli będziecie chcieli, poświęcę im powiedzmy osobny poradnik. W każdym razie dzięki tym kartom jesteśmy w stanie odblokować pewne steamowe tła na nasz profil i jedno z nich ukazuje nowy biom, a mianowicie The Crimson. Nazwę zawdzięcza on oczywiście czerwonej roślinności porastającej jego tereny. No i na tej grafice widzimy też dwóch przeciwników, jednego humanoidalnego, który wygląda, jakby chciał nas zjeść, i drugiego latającego, który nie wygląda już tak strasznie, aczkolwiek też pewnie nie będzie do nas pozytywnie nastawiony. Ja jeszcze zastanawiam się, jak The Crimson można ładnie przetłumaczyć na język polski tak, żeby oddawało to charakter tego biomu i pasowało jako nazwa biomu. Jeśli macie jakieś pomysły, możecie pisać w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, możecie dać mu łapkę w górę. Jeśli chcecie być z moimi filmami na bieżąco, możecie mój kanał zasubskrybować. Ja się z Wami żegnam. Hej, hej!